Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Witam Was bardzo serdecznie tutaj w tej pięknej kaplicy. Blisko Rzym, blisko Watykanu, za oknami mamy bazylikę. Dzisiaj podzieliliśmy się liturgicznie. Ksiądz prałat Wojciech wraz z częścią grupy udał się do Asyżu, gdzie będą się modlili przy relikwiach świętego Franciszka w Asyżu. A my pozostaliśmy tutaj w Rzymie. Ja z powodów jeszcze mojej kondycji, właściwie jeszcze jej pełnego braku. A Wam bardzo dziękuję, że postanowiliście mnie pilnować, żebym tutaj był bezpieczny.
I stąd też z ogromną przyjemnością i miłością pragnę ofiarować tę dzisiejszą mszę świętą w tym miejscu, w waszej intencji, w intencji Ciebie, Kasiu, Macieju, w intencji waszych dzieci, waszych synów, Wawrzyńca, który wczoraj rozpoczął kolejny etap swojego życia, tym razem zawodowego. Będziemy mu sekundowali duchowo, żeby wszystko dobrze poszło. Stasia, który rozpoczął kolejny rok swojej edukacji na studiach, w intencji waszej mamy, w intencji całej waszej rodziny. Prosząc o łaski, aby to Boże błogosławieństwo, które bez wątpienia spływa na was poprzez sam fakt uczestniczenia w tej pięknej pielgrzymce, poprzez fakt przejścia przez drzwi święte, aby on rozpłynął się i rozlał również na całą waszą rodzinę. Pamiętamy również o was, drogie siostry i bracia, którzy jesteście z nami w trakcie tego naszego pielgrzymowania. Bardzo wam za tę asystencję duchową dziękuję, dziękuję za modlitwy, dziękuję za to, że jesteśmy wspólnie, że się wspólnie modlimy. Ufam i wierzę, że jutro będzie nam dane, byśmy wspólnie mogli również was reprezentować na spotkaniu z Ojcem Świętym Leonem. Abyśmy mogli godnie dzisiaj uczestniczyć w Eucharystii, przeprośmy Pana za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Jeszcze jedno ogłoszenie na zakończenie dzisiejszej modlitwy. Jutro ze względu na audiencję msza święta nie będzie transmitowana, bo nie mielibyśmy takiej możliwości. Natomiast następna i ostatnia już transmisja tutaj z Watykanu, będziemy ją przeżywali w czwartek o godzinie 9:30. Serdecznie zapraszam.